Jak zwykle dopadła mnie ta przypadłość tego auta, że zaczął mi tutaj wolne obroty tracić, zaczął mi tutaj różne fikusy sprawiać, takie, że dużo zaczął wypalić. No, chyba trzeba było wymienić sondę lambda, która tam gdzieś nawaliła mi. To wziąłem się na sposób do wymiany gaźnika z malucha. Wywaliłem gaźnik ten Aisana, to dziadostwo, jak każdy mówi. Zakupiłem dwa gaźniki. Ten, który tu jest zainstalowany, to jest gaźnik bez dyszy elektronicznej, przez znaczy się zaworka iglicowego elektronicznego, a ten dostałem gaźnik również z zaworkiem elektronicznym. O, tutaj go pokażę, ale on mi na ssaniu nie chciał chodzić. Po prostu przy zapalaniu gaz mi kilka razy i dopiero jeśli się nagrzał, chodził. Nie wiem, co była za przyczyna, bo go rozbierałem i nic tam nie widziałem, by coś tam było nie tak, to założyłem ten bez tego. A do elektronicznego trzeba było zrobić zasilanie prądowe. To podłączyłem to zasilanie z kostki tej, która idzie do gaźnika Aisan, do czujnika i zaworka iglicowego również. I tutaj jest prąd, podłącza się, jeśli kluczyk się włącza, ta iglica zaczyna działać, odsłania otworek, auto odpala. No a tutaj, tak jak zaznaczyłem wcześniej, sonda mi wysiadła. No tutaj nie ma możliwości jej pokazania, bo bym musiał pod samochód wchodzić. I chyba nawalił mi również zawór dodatkowego powietrza. Go sprawdzałem, nie chce działać. Oprócz tego łamał mi się krócic przy zaworze tym dwudrożnym tutaj. No i to trzeba było też kupić. To koszty bardzo duże, związane z tym, że <laughs> wolałbym sobie nowe koła kupić i coś jeszcze by mi tam zostało. Więc postanowiłem wymienić ten gaźnik. Zrobiłem tu sobie podstawę do gaźnika. Zrobiłem półksiężyc do linki gazu. Również drugą podstawę, bo gaźnik jest ukosem, jak widać na zdjęciu. O, jest ukosem ustawiony do silnika. No i zastosowałem, no góra jest również z malucha, a tłumik szmerów jest łączony taką gumą, to dałem rurę PCW 50 i tą gumę z tego tłumika szmerów i włożyłem tutaj do filtra powietrza.
Do zasilania powietrzem. W tym miejscu, no jeszcze co zrobiłem? Zrobiłem tak, zaślepiłem zawór trójdrożny, zaślepiłem tu, o, to. Tu czujnik zostawiłem, bo ten czujnik ma regulować właśnie tym zaworkiem iglicowym. O, tu, czy w Aisanie tutaj, z tamtej strony. Także go tu nie pokażę. No i czujnik od zapłonu, znaczy się od przyspieszania czy obciążeniem silnika, przyspiesza zapłon lub go opóźnia. No to jest tu podłączony również, no, kostka do czujnika wału. Ten czujnik został urwany, no tutaj przewody odwalone, no reszta przewodów zostało, to gdzieś ich tam pochowałem, poprzywiązywałem, żeby mi się tu nie pałętały. O, od gaźnika. Teraz, no co to? No i tyle. Aha, linka. Linka gazu. Linka gazu została wyprostowana, bo ona jest podgięta pod 90 stopni. Tu została pod kątem rozgięta, tak, bo inaczej by nie dostawała tutaj do tej części, do przepustnicy, dźwigni przepustnicy. Także to trzeba było zrobić. No i tutaj zaprezentuję jak to auto na tym gaźniku teraz pracuje, jak silnik pracuje. Aha, jeszcze wymieniłem moduł. Moduł to jest 213A, to jest ten z malucha, on ma zapłon 10 stopni, bo oryginał do gaźnika Aisan ma 4 stopni. Ma po prostu opóźnione, a ten ma przyspieszony to jest 10 stopni przed ZZ. Także ja teraz zaprezentuję, tylko muszę ten gaźnik usunąć, żeby mi to nie spadło. A jeszcze zaznaczę, że te gaźniki nabyłem dwa, dostałem ten i ten z malucha, jak to się mówi, za butelkę, za buteleczkę. Także to muszę usunąć, żeby mi to nie pospadało. A regenerowane kosztuje w sklepie kosztuje gdzieś 80 zł z malucha. Teraz zapalimy autko, zobaczymy, jak to będzie to się sprawować. Zaraz tu palimy, gaz dajemy i odpalamy auteczko i będziemy widzieli, jak to pracuje. No proszę bardzo, są obroty silnika. Tu. Proszę. Proszę, jak cichutko, równiutko, bez żadnych pchikań, smarkań i innych rzeczy. Tu dodamy gazu. O, proszę. O, Słychać, jak bardzo równo pracuje. A oprócz tego w gaźniku tym, no muszę zgasić, bo silnik, bo to na pewno nie będzie słychać dokładnie, co mówię. Tak, wyłączymy silnik. W gaźniku tym przerobiłem dyszę paliwa, przewierciłem ją wiertłem 1,3,3, tak, a dyszę główną powietrza na górze, no tutaj musiałbym gaźnik rozkręcić i pokazać, ona się znajduje tu pod pokrywą. Dyszę przewierciłem na wiertłem dwójką, na tak zwany 200, rozmiar 200, a dysza z gaźniku paliwa główna na dole w komorze pływakowej jest przewiercona na 1,3. Auto ma zryw, moc, no nie do opisania, no nie do porównania z gaźnikiem Aisan czy nawet, no nie wiem jak tam z Weber, bo Webera zakładałem, ale auto tutaj hopki robiło, fikało i go wywaliłem po prostu i założyłem z malucha. No i jestem super zadowolony, także polecam wszystkim innym, którzy by to chcieli zrobić i życzę również takiej miłej, przyjemnej jazdy.